Witam, Piotr Bytom, konsultant firmy Fox, Pros Rybomanii Lublin. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić namiot kuchenny Royal. Zbudowany z tych samych materiałów, co słynna seria namiotów Royal X X L. Wymiary namiotu: wysokość dwa dwadzieścia, szerokość dwa dwadzieścia, e, długość, o długości dwa dwadzieścia, szerokości sto pięćdziesiąt centymetrów. Namiot możemy stosować z przednim panelem, czyli są w komplecie trzy rodzaje paneli, czyli typowa siatka z moskitery. Druga opcja to, e, przedni panel z tego samego materiału, co, co wykonany jest namiot. I trzecia wersja jest z szybą P C V. Jak zarówno z przodu namiotu, tak i z tyłu. Te same zastosowanie. Podłoga w namiocie, e, dopinamy za pomocą zamka na wysokości piętnastu centymetrów. Bardzo fajne rozwiązanie, nie dostaje się nam żadny tam piach, czy zabrudzenia, czy w ogóle nie zostaje podmuchywany ten, ten namiot. Oczywiście z przodu możemy przedłużyć sobie ten daszek na dwóch, na dwóch odciągach, gdzie możemy sobie usiąść na krześle, odpocząć przed tym wędkowaniem, rozłożyć stolik. Także namiot bardzo poręczny, wszędzie tam, gdzie musimy schować jakiekolwiek bagaże, oczywiście jakiś, jakiś stolik, oczywiście wiadra z, wiadra z zanętami i tym podobne. Wszystko mieści się to w takiej niedużej torbie transportowej, niedużych rozmiarów, czyli bardzo poręczna torba. Oczywiście w komplecie. Propozycja Foxa jak najbardziej rozszerzona ofertę tego namiotu. Mnie osobiście bardzo on, on odpowiada, nie tylko do takich zasiadek krótkich, ale zarówno do takiego trudnego, długiego przeby-, przebywania nad wodą. Bardzo szerokie zastosowanie te-, tego namiotu. Po prostu wszystko to, co powinien mieć karpiarz na taką dłuższe zasiadki, tygodniowe, dwutygodniowe.